Telewizja Master została zaproszona na spotkanie łukowskich seniorów, które odbywało się na ogrodach działkowych Niedźwiadek.
Łukowska Rada Seniorów po raz drugi już organizuje Święto Pieczonego Ziemniaka razem z władzami miasta i z klubami seniora, które działają w Łukowie. Spotykamy się dlatego, żeby po pierwsze podziękować miastu za to, że dba o seniorów, że są projekty, które mają aktywizować i uczyć, edukować seniora. I spotykamy się również po to, żeby seniorzy mogli opowiedzieć, czego im jeszcze brakuje, jakie mają pomysły, nawet dla miasta, nie tylko dla seniorów, ale też dla miasta. No i robimy to po prostu przy kiełbasce i przy ziemniaku.
Władze miasta na spotkaniu reprezentowali Artur Czubaszek, przewodniczący Rady Miasta, i zastępca burmistrza Mateusz Popławski.
Nie tak dawno mieliśmy inaugurację Młodzieżowej Rady, a w tym momencie możemy bawić się z seniorami. Tutaj już mamy gremium doświadczone. W ostatnim tygodniu odbierałem w imieniu burmistrza Piotra Pudłowskiego nagrodę dla gminy przyjaznej seniorom, więc jesteśmy tą gminą. Bardzo się cieszymy z tej aktywności seniorów i prosimy o więcej, ponieważ seniorzy samoorganizują się i w tym momencie już widzimy, że coraz więcej sami potrafią i tak naprawdę my tylko możemy im pomagać i nie utrudniać.
Zawsze to są spotkania integracyjne, na których wymieniają się doświadczeniami, swoimi planami na przyszłość. I oczywiście przy tego typu spotkaniach zawsze deklarujemy współpracę. Zresztą Centrum Usług Społecznych w osobie, która dzisiaj reprezentuje, czyli pani dyrektor Doroty Zakrzewskiej, coraz to z każdego miesiąca na miesiąc pozyskuje i aplikuje o nowe środki, także zawsze przychodzimy z dobrymi informacjami dla środowisk, dla klubów seniorów i tak też jest teraz.
W Łukowie działa już, myślę, kilkanaście klubów nieformalnych seniora. Staramy się wspomagać porówno wszystkich. Niestety, jak ktoś działa nieformalnie, mamy trochę ograniczone możliwości, ale tutaj jest od tego Rada Seniorów i ona sprawiedliwie dzieli różne projekty, które między innymi są realizowane przez Centrum Usług Społecznych. Tutaj wiem, że w tych nowych projektach ten podział miejsc w, w, w tych atrakcjach, w tych zajęciach edukacyjnych jest dzielony porówno między kluby, aby było sprawiedliwie.